Witam wszystkich w moim warsztacie. Dzisiaj będzie rzecz o pomiarze kąta na brzytwach. Na brzytwach nowych, starych, chińskich, niechińskich i dlaczego ja mierzę, a nie obliczam. Bierze się to stąd, że jeśli weźmiemy taką brzytwę do ręki, jeśli byśmy chcieli obliczyć, to musimy zmierzyć szerokość stąd i teraz dokąd? Dotąd, dotąd, czy dotąd, jak się kończy krawędź. O tu, dotąd. W zasadzie to powinno być dotąd. Jedni twierdzą dotąd, inni twierdzą dotąd, że to nie ma wielkiego wpływu. Zmierzymy. Zmierzymy, zobaczymy, jak to wychodzi. <clears throat> Dla przykładu mówię, no najlepiej jest mierzyć na brzytwach tępych. Bo brzytwy tępe, no wiadomo, że nie będziemy musieli ostrzyć. Tutaj musimy położyć na kamieniu i zawsze gdzieś tam możemy delikatnie brzytwę przyszurać i już nie będzie goliła tak, jak powinna. Czyli nie robimy tego na brzytwach, które są do golenia w zasadzie, a na brzytwach, które będziemy podostrzać, nie wiem, wecować ponownie, czy co tam z nimi robić, żeby goliły perfekcyjniej. Tutaj mam taką starą brzytwę, która będzie poddana kiedyś renowacji. Z jednej strony już jest trochę lepiej, z druga strona jest fatalna jeszcze, ale do pomiaru się nada. Zresztą tam mamy nowe brzytwy. Mierzyć będziemy za pomocą kątomierza CMT. Ważne, żeby ustawić sobie taki kamyczek. W moim przypadku jest to chiński rubin. Na wodzie do 3000, na oleju do 5. Kamyk jest bardzo twardy. Nie wiem, czy będzie słychać, ja spróbuję z niego. Nie, on teraz stoi i to nie będzie takiego dźwięku dawał, ale on naprawdę dzwoni i jest tak twardy, że jego wyrównać to jest zgroza. Musimy wziąć nasz przyrząd, postawić na kamyczku, włączyć, zrobić 0. No ja już mam wyzerowane, żeby was nie zanudzać. I teraz co dalej? Wiadomo, że tutaj mamy 0, kamyczek ma 0. Jak zmierzyć kąt brzytwy? No nic prostszego. Wystarczy teraz brzytwę położyć sobie tutaj równiutko na kamyczku, przytrzymać palcem. Kątomierz jest magnetyczny i przystawić do brzytwy. I proszę bardzo, mamy kąt.
Nic nadzwyczajnego, nic nie tego skomplikowanego. Mamy kąt. I ten kąt możemy sobie mierzyć w różnych miejscach, o ile nam pozwoli kamyczek. Tutaj troszeczkę kiwam, bo no, nigdy nie mierzę w tej pozycji. To jest teraz na potrzeby filmu, że tak powiem, ustawione w ten sposób. Ja sobie to troszeczkę inaczej ustawiam, lepiej mi się to trzyma. A tutaj mówię, no muszę ustawić i lampkę i jeszcze telefon, żeby nikomu nic nie zasłaniać, ale no teraz trzymam jednym palcem i mogę sobie przesuwać śmiało kątomierz po ostrzu brzytwy i zobaczyć, jaki ten kąt wychodzi na tej brzytwie. No wiadomo, że na tej brzytwie ten kąt wychodzi w granicach tam 19,5 stopnia. Dobrze i niedobrze. Wiadomo, że z tą brzytwą coś się tam już dzieje. Te 19 stopni to jest no dla niektórych za dużo, dla niektórych za mało, dla mnie za duży jest to kąt. Wiadomo, że tą brzytwę trzeba będzie zebrać tutaj z grzbietu i to zdecydowanie. No. Bo ona ma skrócone ostrze, za to ostrze jest węższe, kiedyś było szersze, za to grzbiet został ten sam. Zresztą tutaj widać, że ten grzbiet nie był specjalnie szlifowany nigdy. O, tutaj będzie dobrze widać, nie wiem, czy to się ładnie odbija. O, tutaj może bliżej spróbuję pokazać. Ten grzbiet nigdy nie był szlifowany, czyli ona była od początku, jak ktoś jej używał, była oklejana brzytwa. No dobrze, a teraz tak dla ciekawości weźmy sobie brzytwę chińską. Tutaj w dalszym ciągu mamy 0. No, 0,1. On ma tam lekkie opóźnienie. Nieraz przy pomiarze 0. Mamy takiego pacjenta. To jest chiński titan w metalowych okładkach. W takich okładkach brzytwa chiński titanek. Tutaj już ma stabilizatory wyszlifowane. Trzeba by to było ładnie wziąć, wyrównać, że tak powiem, żeby to miało ręce i nogi, żeby to jakoś wyglądało, bo to na razie nie wygląda. Wygląda tak, a nie inaczej, ale sama krawędź tnąca nie została ruszona. No. Jest ta, co była oryginalnie. Kładziemy brzytwę, nie będziemy jej kłaść nawet tak, żeby ona była tutaj położona tym miejscem szlifowanym. Położymy troszeczkę dalej. Tutaj przytrzymam palcem, źle mi rękę troszkę wziąć z boku i zmierzymy kąt. No tutaj to już jest przesadyzm. To jest prawie nóż bushcraftowy, 20,5 stopnia. Mam prawie 21. To jest taki bushcraftowy nóż, a nie brzytwa. Z tego może być kiedyś brzytwa, ale nad tym trzeba długo jeszcze popracować.
To tyle z takimi brzytwami, powiedzmy starszymi. Nie ma problemu, to odłóżmy na bok. Na tapetę wędruje współczesna brzytwa. Najbardziej popularna chyba Solingen Best Quality. Tańsza, budżetowa brzytewka, która jak się trafia prosta, to jest super. Pięknie goli. Ta brzytwa była ostrzona, trochę mi jej szkoda, ale czego się nie robi dla potrzeb filmu. Proszę bardzo. Taki kąt na brzytwie powinien być zachowany. To 17,5, 17,4 stopnia. No dobrze. A co będzie, jeśli okleimy brzytwę taśmą? Mam taśmę. Mam tutaj taśmę zwykłą izolacyjną, to znaczy no może nie taką zwykłą, to jest taśma 3M. Nie wiem, czy aparat wyostrzy. Może nie. No, widać, że to jest 3M. I okleimy tą brzytwę. Okleję troszeczkę poza kamerką, bo tutaj nad stołem będzie niewygodnie. Chwilę to potrwa i zobaczymy, o ile się zmieni ten kąt. Pamiętacie, ile było? 17,4 stopnia. No do 17,5. Ten kamyczek, który tutaj jest pod spodem, o ten, to mówiłem już kiedyś na spotkaniu online, w jaki sposób go zdobyć. I myślę, że nie ma problemów pójść do zakładu kamieniarskiego, poprosić o coś takiego w tak niedużym formacie. Bardzo często jest to traktowane jako odpady u nich, albo za niewielkie pieniądze panowie się tego pozbędą, bo tego tak naprawdę nikt nie kupi. To jest taki format, że problem z taśmami od razu wyszedł.
Wyszły pęcherze powietrza. Dobrze, że wyszły w tym miejscu, a nie na samej krawędzi, chociaż tutaj nie jesteśmy w stanie powiedzieć, czy nie wyszły na samej krawędzi. Po jednej stronie są, po drugiej nie ma. Ale uwierzcie mi, że taki pęcherzyk powietrza, który by wyszedł na krawędzi, on nam bardzo radykalnie zmieni kąt ostrzenia. Dobrze, jedziemy jeszcze raz, przykładamy brzytwę mniej więcej w tym samym miejscu. Patrzycie, że w tym samym miejscu, w tym samym. I stawiamy nasz kątomierz. Widać? I teraz dylemat, ostrzyć z taśmą czy bez? O ile nam zmieniło? Zwykła taśma zmienia mniej więcej o stopień. Zwykła taśma. Wszyscy widzą, nie ma żadnej ściemy. Tu nikt nikogo nie oszukuje. Proszę, 0. Brzytwa na płasko. Staramy się prostopadle i prostopadle ten. Prostopadle do brzytwy kątomierz i prostopadle brzytwę umieścić i mamy 18,4 stopnia. No dobrze, zdejmijmy tą taśmę, a naklejmy inną. A mianowicie taką. Z takiej rolki dużej taśma jest taka przezroczysta. Jest to taśma kaptonowa używana do elektroniki. Taśma odporna na temperaturę. Bardzo często wykorzystywana w komputerach, w naszych telefonach. Przyklejane są jakieś tasiemki, które mają tam połączenie, żeby trzymać to gdzieś tam w ryzach w takim naszym urządzeniu. I może to być blisko gdzieś tam jakichś procesorów stosowane i tym podobnych rzeczy, bo taśma nie boi się przegrzania do 600 stopni nawet. Tak podają producenci. A spartoliłem, ale to dlatego, że ją odwijałem parę razy i wczoraj, i dzisiaj, a nie uciąłem tego. Ale to nic. Tutaj widzimy, czy naklejamy na środku, czy nie. Widać, że już jest pyłek na taśmie. O, zszedł. Tutaj też szedł. Krzywo. Dobrze, będzie krzywo. Myślę, że w naszym ostrzeniu to niewiele pomaga. Ten przeszkadza. Tutaj, jeśli coś jest pod taśmą, coś nam się zebrało, jakiś pyłek, nie pyłek. Taśma jest bezbarwna, to znaczy bezbarwna, ma taki ładny miodowy kolorek. O.
To od razu widać, czy coś jest, czy coś nie ma. Ale nic, zróbmy taki pomiar dla takiej taśmy. Widzą wszyscy? Ta taśma ma grubości 2 setki. Tylko. Ona jest bardzo cienka. To nie jest taśma izolacyjna. Jeszcze raz go postawmy. O, coś się przyburzył. Nie, jest 0. To nie jest taśma izolacyjna, która jest bardzo gruba, która daje nam prawie 1 stopień na przyostrzeniu brzytwy. To jest taśma, która daje nam 0,2 stopnia w stosunku do oryginału. Zresztą ja swoje brzytwy, swoje, zaznaczam swoje, nieraz komuś na życzenie, ostrzę w granicach 17,5-18 stopni. To jest dla mnie taki kąt optymalny, przy którym goli mi się najlepiej. Ale trafiają się brzytwy. Nie wiem, czy któraś tutaj z nich będzie. No taka starowinka, no name, nie wiadomo co to. Grzbiecik ma taki sobie, zaraz sprawdzimy, jaki ma kąt. Też sobie trochę przeszkadza, mówię, bo tutaj muszę postawić ten i trzymać rękę. No zawsze rękę trzymam z boku. A no ta jeszcze ma taki w miarę, 17,8. Wszystko by się zgadzało, no 17,3, 17,8, czyli brzytwa by się nam nadawała do golenia. Nie wiem, czy mam tutaj z sobą. Spróbuję znaleźć. Tutaj jest taki Pulmeister Solingen, trochę regenerowany. Już się nim też goliłem, też był ostry. W zasadzie jest ostry, on jeszcze goli. Ale sprawdźmy. Wziąłem dla pewności kilka brzytew, żeby sprawdzić. Też ma 17,4. Nie mam tutaj z sobą tej brzytwy, ona została w domu. Nie. O, została w domu.
17,3, 17,4. Pamiętajmy zawsze, że zawsze musimy troszeczkę poczekać, bo te kątomierze, nie wiem jak który, ale one mają pewną zwłokę. Warto sprawdzać co jakiś czas, warto powtarzać. Mówię, to była taśma kaptonowa, tą co żeście widzieli, to była taśma, gdzie ona jest? Gdzieś położyłem. A wisi tu, dobrze. Nożyk mi ucieka. I tak muszę to oderwać, tak, to nie ma znaczenia. Ta taśma, o ta kaptonowa, ona ma 15 mm. Jest węższa od standardowej izolacyjnej. Może przyłożę taką standardową izolacyjną, to znaczy tego 3M, a tutaj takiej standardowej nie mam. 3M jest szerszy. Widać? Ta jest znacznie węższa. A co zrobić, gdy brzytwa jest uśmiechnięta? No ja mam drugą taśmę, też kaptonową, że tak powiem. I takich w pełni uśmiechniętych brzytew nie mam. To musiałbym się uśmiechać do kolegów, ale to nie ma znaczenia chyba, żebym pożyczał, odsyłał i tym podobne rzeczy. Tutaj mam taką brzytwę, ona jest lekko uśmiechnięta. O, widać? To jest radziecki stis. Używany, nieużywany. Uwierzcie mi, że na takiej małej przestrzeni ten stis będzie leżał tu stabilnie. I ten stis widać ma. Ała, skurcz mnie złapał. <laughs> Przepraszam. Na 16 stopni. No co, chcecie ostrzyć brzytwę na 16 stopni? Czy na 16,5? Ja nie. 16,5. Pięknie będzie goliło. Super. Fajnie. Leciutko. Tak. Tylko że tych goleń będziemy mieli 2, 3, no 4. Po 4 goleniach ta brzytwa z powrotem musi trafić na kamień. Czyli taką brzytwę już wiadomo, że warto sobie okleić taśmą izolacyjną.
I do takich brzytew, jeśli już by była zwykła, dobra, prosta, to używam takiej taśmy kaptonowej. To jest taśma kaptonowa 10 mm i oklejam obie strony. Robię to w najprostszy sposób, jak tylko można, czyli sobie robię jedną stronę, potem tutaj mi się złapało drugą stronę. Powinien, nie, o, wyszedłem.
Długo tu będziesz?
Czyli drugą stronę, ucinam naddatek i mam gotowe. I mogę przystąpić do ostrzenia, jeśli by miała 17 stopni, ale ona nie ma. Tutaj będziemy jechali z taśmą izolacyjną. Tyle na dzisiaj mojego tego poradnika. Nie wiem, czy wszyscy się z nim zgodzą, czy wszyscy tam... Czy wszyscy go posłuchają. No to są takie moje przemyślenia i tylko moje. Ja robię w ten sposób, nikogo do tego nie namawiam i nikogo do tego nie zmuszam. Jeśli ktoś chce, może z takiego korzystać czegoś, jeśli nie chce, to nikogo do niczego nie zmuszam. Cześć Wam. Do następnego.